Jak funkcjonują szkoły zróżnicowane ze względu na płeć i jakie są ich zalety w porównaniu z kształceniem koedukacyjnym? Skrzydła to jedna z kilkudziesięciu w Polsce i kilkuset na świecie szkół kształcących w zgodzie z koncepcją personalizmu. Personalizm w edukacji zakłada dbałość o harmonijny rozwój człowieka we wszystkich jego wymiarach intelektu, ducha, ciała, woli i uczuć. W jaki sposób działanie osobnych szkół dla chłopców i dziewcząt wspomaga personalizm w edukacji? Edukacja zróżnicowana stanowi jedno z narzędzi wspomagających personalizm. Dostrzegając liczne różnice w tempie i sposobie formowania się chłopców i dziewcząt, jesteśmy w stanie lepiej realizować ich potrzeby właśnie w systemie zróżnicowanym. Ważne, że różnice te wywierają największy wpływ na edukację w pierwszym i drugim etapie edukacyjnym, a wcześniej i później nie są już tak istotne. Dlatego nasze przedszkole Horyzonty, a także Akademickie Liceum Ogólnokształcące są koedukacyjne, a szkoły podstawowe Skrzydła i Horyzonty zróżnicowane. Odwiedźmy więc szkołę dla chłopców Skrzydła, aby przekonać się, jak w praktyce działa edukacja zróżnicowana. Działanie naszej szkoły organizujemy, mając na uwadze specyficzne cechy i potrzeby chłopców. Wiemy na przykład, że wolą oni z góry ustalony i konsekwentnie przestrzegany plan działania. Wiedzą wtedy, czego się spodziewać i czują się bezpiecznie. W szkole od samego rana obowiązuje więc ustalona rutyna. Po wejściu do szkoły uczniowie mają do wyboru udział w cichych zajęciach świetlicowych lub gry i zabawy na dworze. Ograniczona liczba opcji i jasne zasady pozwalają osiągnąć optymalne środowisko dla chłopców i sprawiają, że czują się oni lepiej w szkole. Jedną z pierwszych obserwacji gościa odwiedzającego naszą szkołę jest odrobinę niższa niż w szkole Horyzonty temperatura. Badania ukazują, że 22 stopnie Celsjusza to optymalna temperatura, która umożliwia chłopcom zachowanie skupienia na lekcjach i pozwala uniknąć rozleniwienia.
Dla porównania taką temperaturą w przypadku dziewcząt jest około 25 stopni. Innym widocznym znakiem, że znajdujemy się w szkole męskiej, jest brak niepotrzebnych ozdób w otoczeniu uczniów, które mogłyby ich rozpraszać. Już na pierwszy rzut oka wiadomo, że jesteśmy w szkole męskiej. W szkołach koedukacyjnych jednym z powodów niepowodzeń edukacyjnych chłopców jest ich trudność z dostosowaniem się do środowiska szkolnego, między innymi nawiązaniu dobrego kontaktu z kadrą pedagogiczną. W obecnej epoce silnego sfeminizowania zawodu nauczyciela, gdy ponad 90% nauczycieli to kobiety, chłopcy częściej są narażeni na brak męskiego wzorca niż dziewczęta na brak wzorca kobiety. Prawidłowość tę potwierdzają liczne badania naukowe, między innymi tzw. teoria gender matching, poparta badaniami. W naszej szkole staramy się, by większość naszej kadry pedagogicznej stanowili mężczyźni. Jest to szczególnie pożądane w przypadku wychowawców klas oraz tutorów rodzinnych. Według wielu teorii powszechne szkolnictwo koedukacyjne tłumi rozwój potencjału edukacyjnego, szczególnie wśród chłopców. Jest to spowodowane wieloma czynnikami, spośród których warto wspomnieć o różnicach między chłopcami a dziewczętami w zakresie anatomii, fizjologii i neurochemii mózgu. Dobrym przykładem może tu być różna wrażliwość i reakcje na rodzaje bodźców dźwiękowych. U chłopców zmysł słuchu jest na pewnych etapach rozwoju aż o 38% mniej sprawny niż u dziewcząt. Jeśli próbowaliście kiedyś powiedzieć synowi, aby posprzątał w pokoju, pewnie sami się o tym przekonaliście. Mając to na względzie, nasi nauczyciele dostosowują ton i głośność swojego głosu w komunikacji z uczniami. Głośniejszy ton, krótkie i zwięzłe polecenia czy bardzo jasny przekaz mógłby sprawić dyskomfort u dziewcząt. Chłopcy natomiast wiedzą, że nauczyciel jest im życzliwy i nie próbuje ich zawstydzić ani ośmieszyć przez głośny ton. Zrozumienie instrukcji, treści zadań czy poleceń sprawia im mniej trudności i osiągają lepsze wyniki. W naszej szkole nie występuje zjawisko rywalizacji między chłopcami a dziewczętami o uwagę nauczyciela. Według badań taki stan rzeczy ułatwia chłopcom lepsze funkcjonowanie. Oceniając postępy uczniów, pamiętamy o ich potrzebach i cechach, ograniczając na przykład feedback niewerbalny.
Zdolność odczytywania i interpretowania mimiki jest bardziej rozwinięta u dziewcząt, co naukowcy przypisują chemicznym różnicom w budowie oka i receptorów mózgowych. W przypadku chłopców lepiej sprawdzają się informacje zwrotne przekazywane ustnie lub zapisane w zeszycie. Dotyczy to zarówno ocen postępów w nauce, jak i oceny zachowania ucznia. Jak twierdzą badacze, dzieci w bardziej homogenicznej grupie osiągają lepsze wyniki. Pracując wyłącznie z chłopcami, możemy lepiej wykorzystać pewne ich naturalne talenty i predyspozycje. Na przykład to, że lepszy rozwój kory mózgowej prawej półkuli u chłopców sprawia, że mają oni bardziej niż dziewczęta rozwiniętą wyobraźnię przestrzenną, przydatną w naukach ścisłych. Nasi uczniowie mają więc wiele okazji konstruowania modeli, budowy makiet lub majsterkowania. W nauce przedmiotów humanistycznych, np. języka polskiego, chłopcy są często zaszufladkowani jako gorzej uczący się niż dziewczęta, co potwierdzają badania. Nasi uczniowie przełamują stereotypy, osiągając wysokie noty w konkursach z języka polskiego, uczestnicząc licznie w klubie książki, czy uzyskując jedne z najlepszych w Poznaniu wyniki egzaminów ósmoklasisty z języka polskiego, co ułatwia im nauka w szkole męskiej. Dzieje się tak między innymi dlatego, że nasi nauczyciele są świadomi różnic w dynamice etapów sensytywnych w rozwoju dzieci, które również przebiegają odmiennie u obu płci. Są to okresy, w których pewne części mózgu lub procesy mózgowe stają się wyjątkowo silne. Na przykład rozwój umiejętności matematycznych zachodzi w rozwoju chłopców wcześniej niż u dziewczynek, co może skutkować lepszymi wynikami nauki na wczesnych etapach edukacji. Odwrotnie rzecz się ma z rozwojem umiejętności językowych, które rozpoczynają się wcześniej u dziewcząt. Świadomość tych sekwencji wywiera w naszej szkole wpływ na planowanie nauczania chłopców. Dynamika lekcji w naszej szkole jest także dostosowana do charakterystyki chłopców. Wiemy, że trudniej znoszą oni nieatrakcyjne tematy i częściej na takich lekcjach przeszkadzają. W skrzydłach dopuszczamy większą liczbę przerw śródlekcyjnych i bardziej dynamiczne tempo zmian form aktywności w czasie lekcji.
Bazując na dobrych stosunkach z nauczycielem, dziewczynki chętniej korzystają z jego wsparcia w przypadku trudności. W klasie taka współpraca z nauczycielem podnosi bowiem ich status społeczny. Podobne zachowanie u chłopców oznaczałoby jednak obniżenie statusu społecznego, więc chłopcy znacznie rzadziej proszą nauczyciela o pomoc, wybierając rozmowy z kolegami lub przeszkadzanie w zajęciach. Jesteśmy świadomi tych różnic, dlatego sprawdzając zrozumienie materiału na lekcjach, nasi nauczyciele nie ograniczają się do pytań ustnych. Kontrolują także wyniki pracy w zeszytach i weryfikują, czy uczniowie rzeczywiście nabyli określone umiejętności. Nie polegają zbytnio na deklaracji rozumiem czy nie rozumiem, bo wiedzą, że świadomość presji kolegów może wpływać na takie odpowiedzi. Któż nie lubi dreszczyku emocji i ryzyka? No cóż, jednak chyba niektórzy lubią je bardziej. Jak twierdzą badacze, większość chłopców lubi podejmować ryzykowne zachowania, których dziewczęta unikają. W naszej szkole nauczyciele mogą więc sięgać po formy aktywności, eksperymentów czy wycieczek edukacyjnych, które mimo że są kontrolowane przez nauczyciela, aby były bezpieczne, chłopcom jawią się jako ryzykowne czy przebojowe. Większe upodobanie do ryzyka sprawia też, że nasi uczniowie lubią wszelkie formy rywalizacji w wymiarze sportowym, dydaktycznym czy wychowawczym. Wykorzystujemy to, wprowadzając rywalizację bractw zrzeszających uczniów, które podnoszą atrakcyjność naszej szkoły dla chłopców, a także pomagają budować poczucie wspólnoty. Przyjmuje się, że chłopcy lepiej reagują na techniki motywacji instrumentalnej. Tak więc wszelkie systemy punktów, plusów pisanych na tablicy, premiowanie wysiłku na lekcji wyjściem na boisko lub ulubioną formą aktywności po lekcji jest w ich przypadku bardziej skuteczne niż u dziewcząt. Konstruując plany nauczania czy dobierając strategie dydaktyczne, pamiętamy w Skrzydłach o tym, jakie formy działania dają dobre efekty w pracy z chłopcami. Dziewczęta na przykład na ogół lubią pracę w małych grupach, chłopcy wręcz przeciwnie. W przypadku konieczności realizacji zadań, których w pełni nie rozumieją, zamiast prosić o pomoc nauczyciela, co mogłoby zagrozić ich wizerunkowi w grupie, wybierają raczej dygresję, rozmowy o charakterze towarzyskim, czy po prostu przeszkadzanie. Stosując więc takie formy współpracy, szczególnie starannie dobieramy stopień trudności i upewniamy się, że każdy chłopiec rozumie swoje zadanie w grupie.
Jak wiadomo, aktywność fizyczna jest kluczem do sukcesu w pracy z chłopcami. Pamiętamy o tym, organizując w naszej szkole aż 3 duże przerwy na dworze oraz przerwy śródlekcyjne. Nasi uczniowie biorą też udział w codziennej lekcji WF. Fakt, że uczą się u nas wyłącznie chłopcy, ułatwia odpowiedni dobór form aktywności sportowej do etapu rozwoju i możliwości uczniów i pozwala na lepszą ocenę ich umiejętności. W szkołach koedukacyjnych z natury kochający rywalizację chłopcy mają nieraz według badań zawyżoną samoocenę swoich umiejętności, ponieważ dziewczęta są często bardziej niechętne rywalizacji i mniej angażują się w takie lekcje. W Skrzydłach unikamy tego problemu na lekcji WF i na pozostałych zajęciach. Jednym z filarów naszej szkoły i elementem wyróżniającym nas na tle innych jest tutoring rodzinny. W naszej szkole pojawia się w nim być może więcej wyzwań, ponieważ chłopcy trochę mniej chętnie niż dziewczęta angażują się we współpracę z tutorem. Aby przełamać lody i nawiązać z uczniami relację opartą na przyjaźni i zaufaniu, nasi tutorzy starają się wykraczać poza cztery ściany pokoju spotkań tutorskich. Często wychodzą z podopiecznym na dwór, aby kopiąc piłkę porozmawiać na temat tego, co go nurtuje lub sprawia mu problem. Dziewczynki na ogół czują się lepiej, utrzymując kontakt wzrokowy, podczas gdy chłopcy instynktownie odbierają taki kontakt jako oznakę wrogości. Podczas gry w piłkę lub spaceru po rekreacji tutorzy osiągają lepsze efekty w nawiązywaniu szczerego kontaktu z uczniami. W tutoringu często skupiamy się także na zrozumieniu przez chłopców przyczyn ich emocji, zwłaszcza negatywnych, ponieważ to przychodzi im trudniej niż dziewczętom. Powodem tych różnic jest odmienny rozwój mózgu, w którym u małych dzieci za analizę emocji odpowiada tzw. ciało migdałowate. W okresie dojrzewania aktywności mózgu w tych kwestiach przenoszą się do kory mózgowej, ale ma to miejsce bardziej u dziewcząt. U chłopców sfera emocji pozostaje dłużej w ciele migdałowatym, które nie jest związane z bardziej złożonymi procesami kognitywnymi. Chłopcom trudniej jest więc zrozumieć, dlaczego czują się smutni lub rozgniewani, a przez to trudniej im w takich sytuacjach pomóc.
Według badań statystyczny chłopiec jest 20 razy bardziej skłonny do stosowania przemocy w szkole niż dziewczynka. Mając to na uwadze, dyżurujący na przerwach nauczyciele zwracają u nas większą uwagę na brak przemocy wśród uczniów i z większą stanowczością reagują na problemy. Dostosowujemy też do tego system nagród i konsekwencji wychowawczych, stosując mniejszą tolerancję na przemoc fizyczną. Chłopcy angażują się w ostre spory dość często, jednak szybko puszczają niesnaski w niepamięć i kontynuują przyjaźnie mimo wcześniejszych sporów. Wychowawcy wiedzą, że konflikty nie zawsze trwają długo i mogą dostosować sposób pracy wychowawczej. W szkołach koedukacyjnych oferta zajęć dodatkowych i pozalekcyjnych jest nie tylko ograniczona dostępnością kadry i przestrzeni szkolnej, ale musi też być dostosowana do upodobań i zainteresowań i dziewczynek, i chłopców. W naszej szkole chłopcy mają dostęp do szerszej oferty zajęć dostosowanych konkretnie do nich. Wobec braku obecności dziewcząt chłopcy często też decydują się na niestereotypowe formy aktywności, jak taniec, śpiew czy działalność artystyczna. Niektórzy krytycy edukacji zróżnicowanej twierdzą, że utrwalamy stereotypy. Natomiast my nie tylko ich nie utrwalamy, ale wręcz je łamiemy. W miarę rozwoju chłopców coraz częściej stawiamy na ich samodzielne wybory i pomagamy im wzrastać w wolności, czyli wybieraniu dobra. Pamiętamy, że już niedługo będą wybierać dalszą ścieżkę edukacyjną, a potem drogę kariery zawodowej i rozwoju osobistego, tak aby dobrze przygotować się do przyszłej roli odpowiedzialnego męża i ojca. Jak ukazują badania, w szkołach mieszanych wybory edukacyjne chłopców są bardziej zgodne ze stereotypami płciowymi. W Skrzydłach uczymy chłopców dokonywania dobrych wyborów, między innymi stopniowo zwiększając ich wolność w zakresie samodecydowania, jednocześnie wyposażając ich w zakres umiejętności i cnót niezbędnych do dobrego korzystania z wolności. Na przykład już w klasach 0 do 3 uczniowie naszej szkoły mogą zdecydować, czy chcą pozostać na bezpłatnych zajęciach dodatkowych po lekcjach, czy wyjść na dwór. Od czwartej klasy nasi uczniowie mogą wybierać swojego tutora rodzinnego, a w klasach 5 do 7 wybierają temat projektu edukacyjnego, nad którym pracują cały rok i prezentują wyniki i wnioski ze swojej pracy przed kolegami. Zachęcamy ich do przejawiania inicjatywy i angażowania się w samorząd szkolny.
W klasach 7 i 8 oferujemy zajęcia z doradztwa zawodowego oraz wiele ciekawych imprez i wycieczek edukacyjnych wspierających uczniów w wyborze szkoły średniej. Na każdym etapie chłopcy korzystają też z osobistego wsparcia tutora. W naszej pracy z chłopcami pamiętamy, jak istotne jest odwrócenie luki międzypłciowej w edukacji. Już teraz ma to i będzie miało jeszcze poważniejsze konsekwencje dla stanu przyszłych małżeństw i relacji międzyludzkich. Wspieramy rodziców w wychowaniu silnych, odpowiedzialnych i wytrwałych młodych ludzi poprzez realizowanie edukacji zróżnicowanej w naszej szkole.